Może parlament takie decyzje podjąć. Mamy zresztą przykład Rospudy, bo to do, właśnie w parlamencie została definitywnie rozstrzygnięta sprawa. Ale tutaj jest to na etapie jeszcze komisji petycji, prawda? I dopiero komisja będzie rozpatrywała, jakie działania podjąć dalej. Uważamy, że jest to sprawa wyjątkowa, ponieważ jest to tak potężny teren i taka liczba mieszkańców, że powinny pójść tutaj działania też zdecydowane. Będziemy o to prosić, nawet z wizytą tutaj, żeby rzeczywiście ocenić to.
Ja byłem na spotkaniu również w Polkowicach w ubiegłym roku i tam wyraźnie pan premier Buzek, prawda, określił się i powiedział, że jest przeciwnikiem, ale na zadawane pytanie przez wielu wójtów, burmistrzów, że dlaczego nie idziemy w tym kierunku, aby po prostu iść w energię odnawialną, pan premier wręcz miał odwrotne zdanie, z tego względu, że na przykładzie, prawda, pewnego Bauera, jadąc do, do, do Wiednia, stwierdził, że to psuje krajobraz, tak mu powiedział ten, ten, ten człowiek, który, który, z którym się spotkał odpoczywając. Natomiast jeżeli chodzi o elektrownie wodne, gdzie na terenie, ja wyraźnie mówiłem, ile po prostu było przed wojną tych elektrowni wodnych, ile jest na terenie czy na przykład Austrii, czy, czy Węgier nawet, który jest krajem nizinnym, czy w Dolnej Austrii, odpowiedział mi, że po prostu te elektrownie się zamulają, prawda? No jeżeli się zamulają, to trzeba odmulać. Także nie wiem do końca, czy, czy pan premier jest za tym, że, że jest zwolennikiem, czy przeciwnikiem w ogóle, prawda, energii odnawialnej, ale wydaje mi się, że, że skoro rząd nie chce po prostu, prawda, z nami podjąć rozmów, jeżeli pan premier Pawlak, kiedy otrzymywał od nas zaproszenia, no niestety nie przyjechał, nie odwiedził nas tutaj, no więc no, szukamy pomocy gdzie indziej, czyli w Unii Europejskiej.
Dokumenty, które stwierdzają, czy jest to zagrożenie i na pewno chodzi o to, żeby te prace przez parlament zostały podjęte, bo w momencie, kiedy złożyliśmy petycję, oczywiście było już wystąpienie do rządu o wyjaśnienia, które nie do końca są oczywiste i jasne, dlatego też my będziemy przedstawiać, nas będzie wspomagał tam pan profesor Tomiałć, jeżeli chodzi o tą stronę przyrodniczą, specjalista i fachowiec, my na y, naukowych sprawach przecież się nie znamy. Jeżeli stwierdzą te naruszenia, jeżeli dyrektywa zostanie naruszona, przecież my podpisaliśmy się pod konkretnymi dyrektywami, środowiskową dyrektywą tak zwaną trzy razy dwadzieścia, czyli dwadzieścia procent mniej energii, mniej C O dwa do emisji C O dwa do powietrza, dwadzieścia procent oszczędności i dwadzieścia procent właśnie pozyskania energii z odnawialnych źródeł, a jesteśmy na etapie chyba dwóch procent, a to do dwudziestego roku ma być zrealizowane. Jeżeli nie, są wymierne kary. Konkretne, wymierne kary, które obciążą obywateli. To wejdzie w cenę energii. To inaczej to się nie stanie. I tego się obawiamy też.